Dobra, już dziewięć, siedem po dziewiątej to zaraz nie zdążę. Dobra. Idę. Cześć, siemaneczko, z tej strony Kacper. Witam was w kolejnym odcinku z, no, z serii nie wiadomo jeszcze jakiej nazwy, ale myślę. Dużo zmian, znaczy no nie dużo, jakieś kupiłem sobie tak M F A dwa pięć pięć do tura, żeby było ładnie, pięknie, z kabiną. Pomuciłem trochę pola, to za domem, już się całe zebrałem, bizon stoi, odpoczywa. Kupiłem jeszcze B M K, którą dzisiaj pojedziemy. Bo dzisiaj akcja wapnowanie, więc yy, trzeba jechać po wapno, ale z racji tego, że mają wolne, to tam dzwoniłem do Zbysia, żeby mi żeby mi ten zostawił ciągnik, to ja tam sobie przywiozę. Dam mi później te pieniądze i no wyżej. Ciśniemy B M-eczkę. Nikt mi przy, przywieźć nie miał, więc trzeba sobie radzić samemu. Żeby nic nie wyrwało, bo to za ciekawie. Hamuję, bo to dobrze się nie skończy. O kurde. Tutaj będziemy skręcali już. Taką w, ko w kombi, tylko jeszcze najlepiej by trzeba ten. Yy, aha, super, że są migacze pomieszane, nie no, polecam. Yy, <laughs> realność. Aha. Nie no, naprawdę. Perfekcyjnie, dobra. To jest raczej nieistotne. Aha. Realność, super. Zostawili mi tą szóstkę z przyczepą, nie wiem. Na niej chyba tam załadowali mi już to wapno z dwadzieścia coś tam zamówiłem, więc chyba idealnie. Że to chyba tutaj. No.
Sprasowałem też to pole, co kosiłem ostatnio. Zaraz tutaj gdzieś powinien być zjazd. O. Wiesz, są jakieś dwa samochody, ale czy oni są? Nie wiem. To piro. Gdzie tutaj zaparkować? Chyba tutaj zaparkuję. Raczej nie powinni mieć nic do mnie. Dobra. A z taką szóstką będziemy się robili. Znaczy, no robili, pożyczam od nich, żeby zwieźć wapno. dwadzieścia cztery tony są, więc teraz pojedziemy troszkę inną drogą. Dobra, więc jesteśmy po krótkiej przerwie, przerwie, coś mi GoPro przerwało. Turbo ma, więc powinno ciągnąć. Znaczy, no turbo, no ma turbo w zasadzie, no, no dobra. Nieważne, nieistotne. Raczej yy, dzięki za taką aktywność poza ostatnim filmem. O, tutaj to pole. O, spras sprasowałem. Ostatnio. Teraz myślę, że mnie będzie dobrze słychać. I ta muzyka będzie w tle, a nie przegłuszała mnie praktycznie. Sąsiad jeszcze mi to rzepaku kurde nie skosił, a w następnym odcinku raczej yy, będzie. Yy, będzie... Wezmę go wynajmie, nie wiem, on chyba Porsche ma jakiegoś czy coś. Dym jak. Tego Ursus też po remoncie, więc ich tam z tego, więc... Tutaj już posiali, nie wiem. Super Messenger tutaj też ostatnio skosiłem. Dobra, i zaraz będziemy się odwalić do nas.
Dobrze, a więc zajmę tą plandekę stąd. O, dobra. Chyba tutaj gdzieś to walę. To wapno raczej mi starczy na wszystkie pola. Jeszcze najprawdopodobniej sąsiadowi pożyczę jakiemuś. I niedługo też będzie trzeba nad jakąś oborą myśleć. Ale to po żniwach. Szybka skrzynia, więc można robić. Dobra, lecimy, lecimy. Też niedługo też się pojawi fajny odcinek dość. Yy, z muzyką taki w sensie. Takie jak ostatnio wlatywał przez miesiąc, ostatni miesiąc odcinki. Takie coś wleci, myślę, że wam się spodoba. Tylko muszę najpierw to nagrać. Jak na razie są problemy. Bramką raczej nie będę się ładował tam, bo zawieszenie pójdzie, możliwe po tych dziurach. Super trzydziestka. Pryska chyba koło mnie. Albo jedzie gdzieś. O kurde. Złamie się? Złamiemy się. Jeśli to tutaj postawię koło tego tira chyba.
Dobra. Bierę, bierzemy, bam, bam. Bam, i lecimy. Palisz?
Słuchasz najlepszego radia w polskim internecie. Radioparty kropka p l, radioparty kropka p l.
To lecimy. Już stówka. Wyprzedzamy. Mogło to się skończyć nie z tragedią, więc by nie było ciekawe. Dwie stówy. Kurde, trzeba hamować. Powiem. Co? Co? No. Dobra, same cięcia są, ale to już nie będzie przeszkadzało w nagrywaniu. Tutaj ten zakręt. Myślę, że mi się go uda zrobić. A może jednak nie? Udało, tyle że nie z taką prędkością. O kurde. Lusterka tak działają, jakby nie działały. Więc po prostu cofamy, by trafić w bramę. Dobra, w kosiarkę nie uderzyć i... Dobra. O panie, zamykaj to. Czekajcie. Przecież to gówno da się zamknąć. A to mogę zamknąć? Mogę. O, dobra. Dobra. E, a więc tak. Palimy sześćdziesiątkę.
Podczepiamy do rozsiewacza. Zapomniałem wziąć manualnego podczepiania, ale rozsiałem sobie to pole za domem i będę mógł to sobie już zatalerzować. Myślę, że go nie będzie przeważała. Zamkniemy sobie drzwi.
Masz domenę, którą chciałbyś zarejestrować? Wejdź na w w w kropka adresik kropka p l.
W tym M F ledwo co biegi wchodzą, ale przy ruszaniu ta jedynka tak szarpie. Powiedział, że podniesiemy. Kurde. M F na dwa koła. Lecimy po obciążnik. Tutaj. Tam kamienie ostatnio do tej łyżki naładowałem, więc powinno dźwignąć na chyba pięćset kilo. Nie ważyłem tego, ale myślę, że coś około pięć... O, zapomniałem. Teraz przeważę? Nie, to dobrze. Aha, super, że jedna łyżka weszła, ja chciałem nie wiadomo ile ładować. Dobra, zamknę, żeby nie naleciało. Jeszcze jakie to jest szerokie.
Odbicie trzeba zrównać, ale to... To zrobię poza odcinkiem. Gdzieś tam mam już w planach nawet jakąś stodołę postawić. To będzie koszt około, myślę, stu tysięcy. Nie wiem, dlaczego nie ma złotych. O, polski złoty. Yy. Trzeci, zmniejszę sobie. A. Czyżby miał moda na dawki? Nie wiem. A, po prostu chuj zniknął. Dobra. No nie starczy. Nie gaszę nawet, bo się nie opłaca. Otwiera te drzwi. Taki M F, on drogi nie było jeszcze. No zboża sobie troszkę przysprzedałem, ale myślę, że uzbieram te sto tysięcy na tą oborę. A jak nie postawi się w tym sezonie, to w następnym na pewno. Bo trzeba coś zarabiać. Słomy ma, więc... Więc to nie jest problem. Łąka też się znajdzie. To obok, tylko te kilka drzew trzeba wyciąć i będzie. B i będzie. Jeszcze mam do sprasowania z jedno pole i chyba yy, yy, jedno mam do skoszenia. Więc prawdopodobnie w następnym vlogu będzie yy, tak, że nie wzięliście tego, realna gra, yy, że po prostu zabiorę ze sobą kamerę, jak będę jecha, yy, jechał na pole.
No i tam coś ponagrywam. Później poprasujemy. Ewentualnie, ale to najprawdopodobniej wtedy, jak tamten będzie mi ten rzepak kosił, bo wszystko prawie pokoszone, rzepak jeszcze nie skoszony. Może jakiegoś zatorka by się kupiło? A, mam zatorka, zapomniałem. <laughs> Myślę fajny, taki mały, zgrabny, do obory się zmieści. O, podejrzewam głównie jak będę obo-, oborę będzie przy krowach robił. O, bo jak będę miał belki, bo podejrzewam, że ta prasa już jest tyle lat, że yy, ją sprzedam po tym sezonie i kupię jakąś yy, belującą. A tutaj jakby nawet można w tym sezonie łąk. Ale to już podejrzewam, jak będzie ten. Ale tutaj chwasty są, ją by trzeba tak najpierw przeciąć tak próbnie. Bo ta łąka to by nawet z niej pole można było zrobić, bo po co mi tyle łąk, tak łąka duża. W większości to są chwasty, więc myślę, że ten odcinek będzie cały, ale się zrobię taki jak, nie jak przedtem. Przecież mi nie zabraknie miejsca na dysku, sprawdzę nawet. Wolne. Też najprawdopodobniej sobie kupię kartę taką sześćdziesiątkę, nie wiem, taką totalnie ze złomu. I wezmę ją odremontuję, wyremontuję, bo no żeby była pięknie, w idealnym stanie. To też podejrzewam się troszkę pie-, pieniążków zapłaci.
Dobra. To wapno, co tutaj zostawię. Tak zaraz będę rozsiewać. Najprawdopodobniej. A więc to tyle w tym odcinku. Do kolejnych. No i trzymajcie się, cześć!